Fuck! Ale jazda, wpadłem na kolce, których tak naprawdę nie było. Siemano, witam was pajdak z LamGamesTV w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider Unifinished Business. Teraz wam pokażę właśnie tą komnatę, którą mieliśmy obczaić, na której skończyliśmy poprzednio. I cóż my tu mamy, cóż my tu mamy, tu jest pustelnia. A tam już widziałem Small Medipacka, także widzicie, tyle ciekawości, tyle czekania, a tak naprawdę tylko zobaczycie, jak zgarniam Small Medipacka. Ale dobre jest i to. Nie powiem, że nie, bo Small Medipack zawsze jest spoko. Dobra. My tu już wszystko obczyściliśmy, także fuck. Powinienem się wspiąć na górę. Także teraz... O kurde, patrzcie. Patrzcie, kto to jest, co to za łobuziak jest. Pan aligator. Dobra, to nawet nie jeden, nawet nie jeden. Nawet nie jeden, tylko trochę stroluję. Dobra, wespnij się. Z pukaweczków go rozwalimy. W ogóle niezła jazda, bo gierka jest udźwiękowiona w stereo, mimo swojego wieku już, także zadbali o szczegół. Taki niby żaden, ale dla mnie jest dosyć ważny, bo nie lubię, jak gierki są zrobione w mono, co zdarzało się w przypadku starych gier, przeważnie tych 8-bitowych i jeszcze wcześniejszych. Tam było udźwiękowienie w mono, ale może dlatego, że w muzyce nawet popularnej nie było udźwiękowienia w stereo wtedy dobrze. Także teraz już po obczyszczeniu całego tego gówna możemy się zacząć wspinać na górę. Kurde, znowu tydzień nie grałem w Tomb Raidera i już straciłem wątek sterowania. Co my tu mamy? Cóż my tu mamy? A tu możemy się wspiąć na górę. Ja pamiętam, że tu gdzieś była jakaś taka niezła kminka. W sensie, że było dużo możliwości. Tak, już wiem, o co chodzi. Tam to walić to na razie. Bo tu można było właśnie się wspiąć na górę. Op. A, ślicznie, pajdi pajd. Podgłoszę sobie trochę temat. O, dobra, już słyszę muzę. Muzę, szuma wiatru. Tu możemy spaść na dół i tam możemy iść jeszcze bardziej na górę. Dobra, to najpierw sobie spadniemy na dół. Jak już tak robimy wszystko po kolei. Ja się boję, że tam po prostu będzie coś. Fuck, Tony Hawk. A, aligatora, aligatora, razy dwa aligatora. Aligatory podwójny alligator. No to się wkopałem w jakieś... W ogóle te aligatory i tak genialnie giną. Mówcie co chcecie. Dobra. A, dobra, bo to jest to miejsce, z którego one wtedy przychodziły, czyli to jest taka siedziba główna aligatorów, że się tak wyrażę. Ale mam apteczek, ja pierniczę. Kurde, jak się powodzi. Jak nam się powodzi. Spróbujemy zobaczyć, co jest tutaj. Kurde, dalej. <laughs> Co jest tutaj na spadzie.
No na spadzie są ślady. To cały czas pukawy w pogotowiu. Ej. O, bez kitu, to tam tylko była taka zmyła, żeby pójść z aligatory zaciukać. No to czuję się niedopieszczony, dobra. Lecimy jeszcze raz, tam to mnie załatwili. Tylko że teraz pójdziemy i jeszcze wespiemy się w górę. Tak chcę w miarę dokładnie przeeksplorować te etapy, bo Unfinished Business znam naprawdę kiepura. Także rozumiecie po prostu potrzebę. Bo dwójka dwójką, jedynka jedynką, ale Unfinished przejdę przy was całego pierwszy raz. Dopiero także zrozumcie to, że chcę być po prostu wyeksplorowany na maksa w tej grze. No. Up. Dobra, jeszcze raz tam powtórzymy sekwencję. Czyli po prostu tylko poszedłem, aby kurde stracić trochę HP. No to nie, to mnie załatwili, ale możemy tu iść jeszcze. Także jest tu jakiś progresik troszkę. Ja się boję, bo tam jak kamiuszczyk mi wyskoczy. Coś tu ten... A! No nie, no tutaj to specjał dali już niezły. Tutaj specjał dali niezły. I co tu jest? Co tu jest? A, dobra, to jest to samo, tylko że piętro niżej. To ja może sobie tutaj tędy spadnę. Sobie tędy spadnę, bo to muszę wejść tam i tak, i tak. No to jak już spadłem, to już... Kurde, Pajdi! Co ty żeś narobił najlepszego? Miało być fajnie, ekstrawagancka, wyszło jak zwykle. Boję się zawsze wchodzić do nowych pomieszczeń. No, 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 no. No i znowu spadłem, no. Co za pajdak. I nie można było zobaczyć ekstrawaganckiej, fajnej śmierci aligatora. Dobra, tutaj to trzeba... Tak, tutaj trzeba zrobić tak fajnie, żeby sobie spaść. O, a przy okazji sprawdzę, czy popisóweczka tutaj działa. Bo chyba w Tomb Raiderze pierwszym popisóweczka też już była. O, jeszcze jednego aligatora nie zabiłem, dobra. Niech sobie popływa, niech jeden tam będzie. Ja sobie tu przejdę nad ciałem pantera. Jest spoko, dobra, daleko jeszcze? <laughs> Bez kitu, te etapy w Unfinished Business, znaczy etapy, no dopiero pierwszy etap jest, a już jest taki popierdzielony, że ja pierdzielę. Naprawdę dużo tutaj... O, shellsy do shotguna. Dobra, spróbujemy zrobić popisóweczkę. Nie. Dobrym guzikiem robiłem złym guzikiem robiłem popisóweczkę i dlatego mi nie wyszło. Dobra, spróbujemy to przy następnej okazji. Także okej, tutaj już to rozkminiliśmy, naboje mamy, teraz idziemy, bo jedyna możliwość drogi z tego co widzę to jest tutaj koło kotusia.
Dobrze. Pukawki tak dla zasady wyjmę, ale chyba nie muszę. A, jest slot na Gold Key'a, dobra. Sytuacja się robi klarowna dosyć bardziej coraz. No i ładnie się otworzyło wszystko. A, dobra. Dobra, ten moment jeszcze pamiętam, właśnie z kulkami. O, pantera tam była jakaś. Niech kulki przelecą. Tych kulek jest tutaj, powiem wam także naprawdę dużo. Ale panter skoro stoi, stoi, to ja wykorzystam okazję. No wróć. No, no. Keniu mógłbyś? A, idź pan w... A. Bo ty tu tych kulek wychodzi naprawdę dużo. Dlatego save game będzie wskazany. To jest też fajna rozkminka jest w tym etapie. Znaczy strasznie zawiło, ale dużo jest pick-upów. Na pewno. No to się kopałem. Fuck! Ale jazda, wpadłem na kolce, których tak naprawdę nie było. Dlaczego Lara zginął jak od kolców? Dobra. Źle to rozważyłem. Spróbujemy wejść tu może. No. Up. A! Ślicznie, tylko trzeba pamiętać, że jest jeszcze tam po tym. O, w tą stronę jest jeszcze jeden kulek. Hop, wracamy. Powoluniu, bo może być jeszcze trzeci sort. Dobra, nie wiem, czy to wszystkie kulki, ale miejmy nadzieję, że tak. Dobra, także kulki mam już załatwione, ale teraz musimy właśnie zeksplorować całe pomieszczenie, bo tam trzeba uważać, żeby nie spaść na dół, bo jest tam dosyć niebezpiecznie. Ale tutaj sobie możemy zejść. Ja tutaj się... O, już nawet Lara przymierzyła. To jak ona przymierza stąd, to nie będę marnował amunicji. Bo tam na dole jest trochę siuwaksu zwanego dalej panterami. Podejdź do krawędzi, będzie ci się lepiej celować. Zobacz, jakie ja poświęcenie dla ciebie, Lara, zobacz. Zobacz, jakie poświęcenie. Dobra, ale poczekajcie. Tutaj widzę, że jest taka niby klatka. To ja niby w tą klatkę sobie zejdę. Tu może być jakiś panter schowany, ale niekoniecznie. Czyli po prostu sobie zgarniemy naboje. Bo tam biegają te negusiki cały czas. Tam cały czas one są. To teraz musimy się wspiąć jakoś na górę. Zgodnie, kurde, z kwadratem stanąć. W sensie, bo wszystkie tekstury są zrobione z prostopadłościanów. To są prostopadłościany, tak. Prostopadłe do siebie ściany. Prostopadłościan. <laughs> No zejdziemy na dół, to nie ma co się szczypać, to trzeba na pałę rozegrać i już. No chodź tu, chodź tu. Ale nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie gryź. O. O, ten jest blisko, ten jest blisko. A, bliziutko, bliziutko. Tutaj załatwimy go w metodą kręcącą się. Dobra, tu mamy możliwość wrócenia na górę. To jest jakieś pomieszczonko. O, pomieszczonko z jakimś panem stworkiem. Panter, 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 panter. Nie zjadaj, nie jemy Lary. Umieramy, nie zjadamy. Umieramy, nie zjadamy, nie zjadamy, dobrze. A, czasem se dużego zgarnąłem, mogę sobie pozwolić. A, jak ładnie jeszcze spuentowałem skok. Dobra, gdzie było to pomieszczenie? O, tu. Tu, bo ja tu widziałem właśnie uzupełnienie mojego zdrowia. Także mała apteczka się przyda. Tu coś mamy. Tu mamy kolejną małą apteczkę bez kitu. Nasrali to apteczek, jakby pajdak w to grał. Tak się czuję znieważony się czuję, że po prostu jestem taki no skill, że co chwila mi dają apteczki. A to co mamy? A, gdzieś po drugiej stronie są te nabojki. To zaraz to rozkminimy, tylko tutaj przejdziemy się, zobaczymy. O, tu coś jest. Pukawy w pogotowiu. Pogotowie się przydało. No. Up, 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 up. Up, up. Jak mnie zeżarł? Jak mnie zeżarł? Jak mnie zeżarł? Nie no, wkurzyłem się, tyle HP mi zjadł. Pantery są to strasznie wytrzymałe. O, tu możemy iść, o, tam możemy iść. Boże kochany, gdzie ja mam iść? Ale tu jest apteczka, to ja wolę wybrać to miejsce. Nie ma tu nikogo, nie ma, jest tylko apteczka. A, dobra, to już wiem, czemu tu dają tyle <laughs> apteczek, co można było zauważyć dobrze po ostatniej akcji. <clears throat> Dobra, teraz możemy iść tu na górę. Ja wiem, że powinienem sobie strzelić save'a, ja to po prostu jestem święcie przekonany, że to by było wskazane dla mnie. Save game. Na tym samym lecimy, nie ma co się ten. Mamy w ogóle coś takiego jak lampki? Nie, nie mamy lampki. Musimy, kurde, być w ciemni. O kurde, patrzcie. Cóż to ja znalazłem? Cóż to ja znalazłem? A, dobra, to jest to pomieszczenie, które przeszukaliśmy wtedy, co widziałem je od drugiej strony. Także naprawdę, no, pajdi pajd. To były dobre łowy. Otworzyło się tu. O, jeszcze się tu otworzyło. No nie, no nie, no. Nie, no jestem zaskoczony, jestem zaskoczony. Dobra. Tu byliśmy, jeszcze nie byliśmy tu. Ale spróbujmy się przejść tu. Za kociakiem nic nie ma? Nie ma. Jak za kociakiem nic nie ma, to coś pewnie będzie tutaj.
Coś tu jest? Też pusto. Ale jest bardzo ważna jedna istotna rzecz, która się nazywa wajchą. Rozumiecie? Oho, już widziałem, kto tam wyszedł kurde, z komitetem powitalnym. Komitet powitalny w postaci pantera. A, zakręt. O, kolejny zakręt. Dobrze, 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 dobrze. Teraz musimy się dostać na górę. Którędy tu się dostać na górę, żeby było w miarę tak, wiecie, stabilnie. Na pewno nie tędy. A tamtędy? A tamtędy już damy radę, bo już widzę, że tam jest ten. Wejście po prostu usytuowane specjalnie dla mnie. Z przeznaczeniem dla pajdaka tam było napisane. Dobra. A, jesteśmy z powrotem w tym miejscu. No to super. No to super, ja wchodzę sobie środkowym wejściem, bo wiem, że środkowe mam obczyszczone z kul wszystkich. I tam jest panter, dobra. O, no, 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 poczekaj, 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 stary, stój. Stój. No jak się zerwał, jak się zerwał. Ja tu chcę, kurde, chłopaka sobie ładnie tutaj pozabijać, tak z góry, żeby nie stracić HP w końcu. A on sobie biega, no ale na tyle głupio biega, że ja sobie po prostu stoję, trzymam Xa i to się samo zabije, no nie? Czy trzymam Xa właśnie dla tych, którzy nie wiedzą, nie gram na klawiaturze, tylko na padzie od lat, od wieków na wieki wieków, bo po prostu na klawiaturze jakoś nie potrafię, jestem konsolowcem, a nie pecetowcem. Ale że jest Tomb Raider, to po prostu łamie schematy. <laughs> Dobrze, dobrze, dobra, dobra, dobra. Tu mniej więcej jest tak, że są mosty. Pajdak, kmina się ciebie trzyma. Tu na dole są kolce. Także to jest ryzyko zawodowe, które po prostu wymaga save'a. No i co my tu możemy zrobić? Co my tu możemy zrobić? Ja tu bym przeskoczył. No, przeskakuję, widzę, że jest tu dupa. Tu widzę, że też jest dupa. Tu trzeba przeskoczyć dalej, też trzeba wziąć rozpędzik. Łopa! Dobra, tu jest kociak. Tam jest przejście dalej, ale tam są rzeczy. Nie wiem, czy Lara da radę pokonać... A, bo tam też są rzeczy. Czy Lara da radę pokonać taką odległość z podskoku? Lara by nie dała? Co ty, pajdak? O nie, bo z gwiazdkami. Co ty, pajdak, kwestionujesz możliwości Lary? No ale ja tu muszę wszystkie znajdźki. No, po prostu w tej części, tutaj w tym etapie zdecydowanie jest tyle znajdziek, że ta gra się robi strasznie ułatwiona, co jest strasznym dużym plusem, bo mimo tego jeszcze nie ma żadnych cutscenek ani nic i nie wiadomo tak naprawdę. Znaczy wiadomo, no prawdziwi fani znajdą, o co chodzi zawsze. Ale właśnie tak, jeżeli jest się świeżym graczem, to nie wiadomo, jaki tu jest sens tej gry. Wiemy, że Lara ma po prostu niedokończony biznes, jak nazwa gry wskazuje. Dobra, tu widzę kolejne znajdźki.
Tu na dole jest, a woda z aligatorem. Dobra, dobra, dobra. Także tu jak nie ma biedy, to sobie przeskoczymy tak. Trochę łopatologicznie to robię, bo nie mam za dużego skilla. A jeszcze musimy się dostać tam, bo tam jest kolejna apteczka. A za apteczkami to ja wiecie, za apteczkami to ja naprawdę przepadam. Przepadam za apteczkami, uwielbiam apteczki. Tylko jeszcze nie znalazłem patentu, nie wiem czy Lara, sorry, że w ciebie wątpię, czy pani Croft da radę doskoczyć tam? Ale teraz zrobiłem głupotę. Zrobiłem teraz istną głupotę, bo znając życie ona nie da rady przeskoczyć tam. Ale jakbyśmy, ale nie, ale jak? Już wiem jak, już wiem. Już wiem, wracamy. Wracamy, teraz myślicie, co ten pajdak odpierdziela za manianę. A ja wam powiem, co ja robię. Ja sobie przeskoczę tu. Teraz będzie trzeba z powrotem na ten most się drapnąć. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię taktycznie. Nie w to, nie w to, w to. Przeskoczę sobie na ten most. A z tego mostu sobie pójdę tędy. I teraz Lara da radę. I teraz da radę i już mamy kolejną małą apteczkę w funpaku HD. No, no, podnieś, podnieś i tam na dole, jak widać, jest woda z aligatorami. No to dobrze, jak tak ma być, to niech tak będzie. Ja tu dziduję szybko. Gdzie jest wylot? A tu jest wylot jakiś. Ja tu szybko dziduję, bo każdy dziab aligatora, wiecie, ukróca HP. Ukróca trochę HP. O, selsy. Selsy, bieraj, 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 bieraj. No i nie wzięła, dobra, wrócimy tu jeszcze. Otwieraj bramy Mordoru, bo nie chcę, żeby... No nie dziab mnie! Co mnie tu dziaba? O, dobra, wylot. Wylot. O, panter, kurde, za dużo przeciwników naraz. Shotgun. Najbardziej optymalnie. Nie w tego, w tego. Up, ah. No i dobra, teraz już mogę sobie wyjąć pukawki. Na spokojnie sobie zgromić aligatora jednego z drugim. No. No, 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 no. O, i drugi przypłynął, jak pierwszy się zabił. Po prostu jak na zawołanie tutaj, jak na zawołanie tutaj. Ale my nie damy za wygraną, <laughs> ja muszę iść tu jeszcze po naboje. Nie popuszczę. Nie ma takiej możliwości. A są moje nabojki kochane. Gościu, moje śliczne nabojusie. Moje śliczne nabojusie są. I dobra, dobra, to już wiem, gdzie jesteśmy. To jest, jak tu ślicznie. To jest ten, w tym, tutaj, gdzieś tu, nie ten. Można, jak się chce, Uzi znaleźć. Można znaleźć tutaj Uzi, jak się chce. O, wszędzie kolce. Tutaj kolce, ale to są ślady tego niedźwiadka. Czyli dobrze kombinujemy, w dobrym kierunku idziemy. No, no.
No, no. Trochę panterę zabijam na idiotę, ale się udało. Ale się udało, to jest najważniejsze. O, tu już widzę paczka jedna naboi. Jest jedna paka naboi. Już i druga paka naboi. Chyba tutaj jeszcze jak na razie nic specjalnego nie zrobimy. Tam jest jakaś woda i w tej właśnie wodzie ja wam pokażę, o której miejscu. O, widzicie tamtą wodę? W tamtej wodzie są skitrane uzisy. No co tu jeszcze? Kolejny skąd ty? Jak ty biegniesz tu? A, tam jest jeszcze przejście. No, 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 zdychaj, szmateksie. No, no. Widzicie, bo tutaj tak jest, że nie można dalej przejść, ale... Skąd on przylazł? A, fuck you, nigga. Fuck you, nigga, fuck you, nigga, dobra. O, znajdźki! O, kulki! Dobra. <laughs> Znajdźki, znajdźki. Coś moje oko w tej części jest dobre, że nie omijam różnych rzeczy. Jeżeli coś ominąłem, co powinienem wziąć, to zhejtujcie mnie w komentarzu, bo naprawdę chcę Tomb Raidera Unifinished Business przejść na prawilnym poziomie. Strzelę sobie jeszcze kolejnego save'a. To już 16 save w grze będzie. Dobrze. Tu jak klocuszek. Tu jak klocuszek. A i tam dalej można iść. Ja tu wiem, co się wydarzy. Pozwólcie, że wyjmę najlepszą pukawę w tej grze. Coś mi się shotgun spodobał. Bo tutaj, jak się źle postaracie, to wyskoczą kocio mumie. Powrót do przyszłości. Piękne czasy. Piękne czasy. Pięknie umierają. I jest dobrze. Jest dobrze. I teraz tak. To jest taka kmina. Jak dojdziemy tam do końca, do tego posągu, są dwa koty, po środku jest typek. I po prostu ten posąg się zapadnie i będzie koniec etapu. Ale ja nie będę wam wyprzedzał faktów, wyjmę pistolety i zacznę męczyć aligatora. No gdzieś tu był. On tam jest. On wie, że tam jest. Tylko że on nie chce dać się zabić. O, no, no. No skonaj. Skonaj. Podejdę bliżej. No skonaj. No. No, co za lar zabija panterę? Ty miałeś zabić aligatora. Ziomuś, ziomuś, no sieknij go. Sieknij go. Sieknij go. No co za parówka z niej? Dobra tam. Kamikaze Extreme, tu nic nie ma. Znaczy pewnie jest, tylko że teraz jestem zbyt wystraszony tym, że... Nie, no nie ma. Puste... Nie ma. Jestem zbyt przestraszony tym aligatorem. Póki go nie zabiję, to tam nie wchodzę. No. Jesus.
No przymierz, no. No. W końcu nie ma? No co nie ma? Co ty, Pajdi, odpierdzielasz? Co nie ma? A nie, Small Medipack leży, a tu nie ma. Nie ma, co wy gadacie za głupoty? Co wy gadacie za głupoty? Nic tu nie ma. Dobra, teraz musimy się dostać do Uzi. Ja tutaj sobie zasejwuję po to, żeby... Słyszę, coś gdzieś chodzi, słyszę coś gdzieś... Zasejwuję tylko po to, aby nie dostać się do końca etapu. To jest najśmieszniejsze. Pierwszy raz w życiu nie chcę iść od razu na koniec etapu. Tylko chcę iść i zgarnąć te pierdzielone Uziki. No tam podejdziemy za blisko, już kaplica jest. Uziki, żeby zgarnąć, to trzeba zrobić ten napad. Chociaż w sumie... Nie, za bardzo pochyło tu jest. Musimy doskoczyć tam. Musimy doskoczyć tam. O! I tu trzeba uważać, bo tu jest taka akcja. Zaraz wam pokażę. Zaraz. <laughs> Naprawdę zaraz wam pokażę. Muszę znowu wyjąć. A może z Magnuma go sieknę? Jeszcze w tej części nie strzelałem z Magnum. Nie, mało HP. 11 medipaków? Jesus, ja cię kręcę. Jaką ja... 400 naboi do Magnumek. Jaki ja jestem szczęśliwy w cholerę. Po prostu dawno nie widzieliście tak szczęśliwego Pajdiego. No wycofaj, wycofaj. Tu ładnie, kroczków kilka walni. Skaczemy. Za wcześnie skoczyłem. Zabiję się? Nie, wpadnę tylko do wody. Ale to nie, to będzie przedłużanie. Jeszcze raz, load game. O, tutaj w wersji PC tak się szybko ładuje, że po prostu aż miło się ładuje grę, no nie? Szybciej wychodzi ładowanie gry. Chyba że dosięgnę gdzieś stąd w tego Pantera. O! Dobra, zanim on tam dosięgnie się, to trochę minie. Jeszcze raz powtórzymy akcję. Teraz doskoczę. Teraz doskoczę. Gdzie jest ten Panter? No, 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 nie dobiegniesz, nie dobiegniesz. Dobra, i teraz jeszcze raz save'a, bo chcę wam coś pokazać. Znaczy, wydaje mi się, że to tutaj tak było. Skaczemy gdzieś i umieramy. Rozkmincie to. Piasek, po którym nie można chodzić. Jak to wytłumaczyć? Biegniemy, skaczemy, umieramy. Piasek, po którym nie można chodzić. Dla tych, co nie dowierzają, to coś wam pokażę. Wezmę rozpęd, żeby było lepsze. Biegniemy, skaczemy, umieramy. Piasek, po którym nie można chodzić. Bądź mądry i pisz wiersze, ja tego nie ogarniam. Ale wiem, że na pewno udało mi się zniszczyć Pantera. Tak, tu jest dziobak od końca etapu, ale na razie zlewamy na niego. I właśnie musimy tu uważać strasznie, bo ja nie wiem, po których klockach możemy chodzić, żeby się nie zabić. Nie mam pojęcia. To jest ta woda? Nie, to jest ta pierwsza woda. Musimy przemknąć tam, żeby była daleka woda, ale się <laughs> boję, że jak tu skoczę, to będzie właśnie ten klocek, po którym nie można chodzić. Spróbuję to rozwiązać do skoku.
O, po tym już można chodzić. No i bądź mądry i pisz wiersze, bez kitu. Nie wiadomo, po czym tu chodzić, po czym nie. To jest patologia po prostu. Zrobili piasek, po którym nie można chodzić. O, no to jest ta woda. To jest ta woda, to jest ta woda, łyp. To jest ta woda, gdzie tak, w pierwszej kolejności weźmy naboje, dawkujmy wam napięcie stopniowo, żebyście po prostu nie czuli się tak za dobrze. Tu weźmy naboje kolejne. I tak patrzycie, naboje, naboje, a ja wiecie, co tu leży? A, uzisy. Także już mamy pełny pakiet broni i jesteśmy bardzo szczęśliwi. Tylko teraz musimy zrobić tak, żeby wrócić. Musimy wrócić tam, skąd przybyliśmy. Żeby to uczynić, to ja chodzę tutaj dosyć ostrożnie. O ty, jaki nygus tu się pojawił, ale dobrze, nie zczaił się. Nie zczaił się, że ja tu jestem i już go nie ma. I właśnie, i właśnie. O, jeszcze jeden! Kurde, poszedłbym tam, ale się boję, że zaraz będzie tekstura, po której nie wolno chodzić. Ale ja go muszę zniszczyć, ja po prostu nie wytrzymam napięcia psychicznego. Jak już go widzę, to już go dosrajmy do końca. Nie zczaj się, nie zczaj się, że ja tu jestem. Dziękuję ci ślicznie. No i teraz musimy sobie wrócić. Ciekawe, czy da się przeskoczyć nad tą bramą, bo by to naprawdę ułatwiło nam. No właśnie o to mi chodziło. To by nam naprawdę ułatwiło wszystko. No i jak widzicie, już jesteśmy coraz bliżej końca, coraz bliżej święta się zbliżają. Niedługo Boże Narodzenie, bo to już przecież jest sierpień. <laughs> I teraz już możemy iść z czystym sumieniem i sercem do końca etapu. Ja się czuję spełniony, że wam pokazałem wszystko, co wam chciałem pokazać. I podchodzimy do tego dziwuka. I on teraz zrobi tak. Koniec etapu. 37 zabić, 51 pick-upów, 3 sekrety na 3. Zrobiliśmy to w 49 minut i 6 sekundek. Także wy się trzymajcie. To był etap Return to Egypt. Wy się trzymajcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!